No dobrze, to przejdźmy do tego najważniejszego e, tematu dzisiejszego, czyli do dysocjacji jonowej soli. E, ważna uwaga, niezależnie czy sól jest e, dobrze rozpuszczalna w wodzie, czy słabo rozpuszczalna w wodzie, proces dysocjacji jonowej będzie zachodził zawsze. Pytanie, w jakiej skali, bo jeżeli mamy trudno rozpuszczalną sól, no to tych, ta dysocjacja będzie zachodzić naprawdę w niewielkim y, zakresie, w niewielkim stopniu. Tam będzie, e, ta, tam e, będzie niewiele, ale tak naprawdę dla każdej soli możemy zapisać y, równanie dysocjacji. Więc podobnie jak było w przypadku kwasów, e, dysocjacja e, jonowa soli będzie polegać na rozkładzie, e, jon, na e, rozkładzie substancji na jony. Więc będziemy mieć rozkład na resztę kwasową i na kation metalu. Więc mamy tutaj resztę kwasową, czyli C L, i otrzymujemy tutaj y, tą resztę kwasową w postaci anionu. Jeżeli w tym momencie mamy wątpliwości, y, jaką y, będzie miała wartościowość reszta kwasowa, to odwołajmy się do kwasu, z którego pochodzi ta reszta kwasowa. Zachęcam Was do tego, żebyście po reszcie kwasowej kojarzyli, od jakiego kwasu dana reszta pochodzi. To jest bardzo ważne, warto to wiedzieć. Więc jeżeli tutaj mamy resztę kwasową w postaci atomu C L, to powinniśmy kojarzyć, że to jest kwas chlorowodorowy, czyli H C L. Że od tego kwasu bierze się ta reszta kwasowa. I zobaczcie, jeżeli mamy jeden atom wodoru, to reszta kwasowa będzie miała wartościowość jeden. I to, że w kwasie ma taką wartościowość, to nam przechodzi też do soli. Czyli w tym miejscu też możemy napisać sobie wartościowość jeden nad resztą kwasową. A jeżeli chodzi o y, potas, no to on występuje w pierwszej grupie układu okresowego. A y, warto wiedzieć, może dla niektórych będzie to przypomnienie, a dla niektórych może y, nowa informacja, że w pierwszej grupie mamy wartościowość jeden, czyli możemy sobie to tutaj zapisać. Tutaj mamy wartościowość jeden. W drugiej grupie będziemy mieć wartościowość dwa. Natomiast w trzynastej grupie będziemy mieć wartościowość trzy. Dokładnie w, w górze grupy trzynastej będziemy mieć wartościowość trzy. Także korzystając z tej zasady możemy sobie od razu powiedzieć, że potas będzie miał wartościowość jeden. A zatem wartościowości przekładają nam się na ładunki, czyli jeżeli jest wartościowość jeden, to ta wartościowość przechodzi nam do, do ładunku po prostu. I tak samo w przypadku reszty kwasowej wartościowość przechodzi nam na ładunek. Czy jak jest jeden w wartościowości, to będzie też jeden w ładunku.